Oj, diablesiku. No nie wiesz, z kim zadarłeś. Nie te drzwi otworzyłeś. Trochę ci współczuję. G B S!
Diable, szmato, dziś o tobie nawinę. Tylko przestanę obracać latinę. Z początku przyjaciel, teraz zaś wróg. Na bicie zapędzę cię w kozi róg. Wybity przez Mandzia na Among Usie. Do kogo ty skaczesz, ulany grubasie? Nawet mamiko od ciebie już nie chcę. Ja cię dziś wciągam jak blacha kreskę.
Diables, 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 diables. Wszystkim znajomym dziewczyny kradniesz. Diables, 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 diables. Uważaj, bo zaraz w nauk wpadniesz. Diables, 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 diables. Wszystkim znajomym laski tu kradniesz. Diables, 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 diables. Uważaj, bo zaraz na ryj upadniesz.
Myślisz, że koniec to początek disu? Idź lepiej na kop w nederze debrisu. Byku, ja się dopiero rozkręcam. Zostaniesz sam jak w lodówce lubelska. Piesek Ewrona, typ na posyłki. Tak diablesików, tu nie ma pomyłki. Pytasz o Outlast, pytasz o statki. Zapytaj, jak wrócę od twojej matki.
Diables, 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 diables. Wszystkim znajomym dziewczyny kradniesz. Diables, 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 diables. Uważaj, bo zaraz w nauk wpadniesz. Diables, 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 diables. Wszystkim znajomym laski tu kradniesz. Diables, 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 diables. Uważaj, bo zaraz na ryj upadniesz.
O no no, o no no. Za mocne, za mocne. Ale po co było zaczynać, diablesik? No po co było? Komu to potrzebne? Przecież tu nikogo nie ma.
Diables, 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 diables. Wszystkim znajomym dziewczyny kradniesz. Diables, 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 diables. Uważaj, bo zaraz w nauk wpadniesz. Diables, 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 diables. Wszystkim znajomym laski tu kradniesz. Diables, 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 diables. Uważaj, bo zaraz na ryj upadniesz.